Hej słodziaki, a dzisiaj otworzymy sobie te wszystkie mystery boxy, które kupiliśmy na Magnificonie.
Zjeździe japońskiej kultury? Anime? Mangi?
Tak, bardzo ładnie powiedziane. W każdym razie na ostatnich trzech challenge'ach byliśmy właśnie w tym miejscu. Chomiś, ty już miałeś swoje kiedyś Byliśmy tam przez 3 dni.
No przestań, oddaj mi chomisia, no!
Dzięki temu przy okazji zwiedziliśmy Kraków i spotkaliśmy naprawdę niesamowitych ludzi. Zobaczyliśmy to wszystko od środka. Do tej pory byłam tylko i wyłącznie na Targach Fantastyki i Comic-Conie, a na Magnificonie byłam pierwszy raz. Uważam, że było rewelacyjnie.
I gdzie jedziesz?
A, na Pyrkon! Jedziemy jeszcze na Pyrkon. Jeśli też jedziecie na Pyrkon, koniecznie napiszcie w komentarzu. A jeśli oglądacie jakiekolwiek anime, koniecznie zostawcie kciuka do góry. A my zaczynamy od naszych Lucky Boxów. Mamy tutaj Mystery Boxa z Naruto. Naruto to jest pierwsze anime, jakie w sumie nie pierwsze, ale jedno z pierwszych, które oglądałam. Jakiś Pixel Box najdroższy ze wszystkich, on był najdroższy. Najtańszy był ten tutaj już pokrzywdzony, ponieważ go otworzyliśmy na jednym z challenge'u, ale oczywiście również na tym filmiku pokażę, co tam było. I on kosztował 35 zł. Te tutaj były po około 80 zł. Jest to z Demon Slayer oraz Boku no Hero Academy, czyli jednego z moich ulubionych anime.
To są dwa bardzo dobre anime.
Box z K-popu. Nie mogłam go tutaj zabraknąć. Mystery Box jakiś za 50 zł. I to tyle. Przechodzimy do ich odpakowywania. Nasze cudeńka już tutaj są. Zobaczcie, jak ich dużo, ale się nie mogę doczekać. Strasznie liczę. Najbardziej na tego i na Boku no Hero Academy. Strasznie lubiłam to oglądać. Już dawno w sumie nie puszczałam sobie tego, więc chyba będę musiała dzisiaj to nadrobić. Także to dzisiaj idzie w sumie w pierwszej kolejności. Może właśnie to.
Nie, Demon Slayer chcę!
A nie. Nie, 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 nie.
Tak.
To idzie pierwsze, Naruto idzie drugie, dopiero później Demon Slayer. Tak mogę pozwolić. Okej, zaczynam od tego. Uuuu!
Dobra, nie pomagam ci.
Czekaj, ty na razie sio. O, proszę bardzo, żebyś mi tutaj nie przeszkadzał. Na pewno będę potrzebować nożyczek, bo będzie tu pewnie dużo otwierania i rozrywania. Ale zaczynamy od pierwszej. Tu widzę, że dla pewności jest ta naklejka, ale ją już zrywamy. Ile te boksy kosztowały? Ten chyba kosztował 80 zł, jeśli się nie mylę. Otwieramy. Uuu, chyba będę miała zapas kubków na rok po tych boksach, bo pierwsze co mamy tutaj kubek. I to nie byle jaki, jeden z moich ulubionych postaci. Bardzo ładny jest ten kubek. Nie dość, że jest ładnie wykonany, to jeszcze obraz na nim jest naprawdę czadowy. O, co to jest? Co to za jakieś plamy? Fuj. Może się to zmyje, ale ciekawe.
Co?
To jest jakby coś starło to?
Przypalenie?
Przypalenie też wygląda na przypalenie, albo starcie, ale może podczas naklejania.
Pokaż, bo ja nie widziałem.
Patrz, jaki czadowy.
Okej, fajnie to wygląda.
Bardzo mi się podoba, jest fajne, to dajemy na plus. Ale dobra, zobaczmy teraz kolejną rzecz. Mamy tu podkładkę, ojej, tylko ta podkładka jest taka tyci wykrzywiona. Może jak się na niej położy coś ciężkiego, to się wyprostuje. Ale widocznie chyba może ten kubek zatarła troszeczkę. Ale jest okej. Zobaczmy jeszcze, co my tutaj mamy. O, mateczko, czy to jest koszulka? To jest chyba koszulka z głównym bohaterem.
To jest Deku!
To jest ogólnie emeczka i jest dość spora. Wygląda mi na taką męską emeczkę. Nie wiem, czy też tak uważasz, więc kitek chyba tobie ją oddamy. Co ty na to?
Dobra, jak się zmieszczę, to go przymierzę ją później.
Ale... Jasne, ale ogólnie mi się bardzo podoba pod względem wyglądu tego nadruku. Fajna jest. I to To nie wszystko! Ej, no ta jest naprawdę super. Fajnie wygląda ta koszulka, bardzo mi się podoba. A tobie, Kitek, jak się podoba?
Spoczy. Nawet jeżeli ktoś nie lubi anime, to wiesz, to jest takie neutralne.
Bardzo fajne. Mamy tutaj przypinkę z Bakugo, czyli również mamy już drugą rzecz od niego. Znaczy od niego, z nim. Mamy tutaj również znowu Shoto, chociaż tym razem mi się mniej podoba ta grafika, bo za bardzo nie wygląda jak on. Tutaj wygląda czadowo. I zostaje nam jeszcze Uraraka jako breloczek. Zawsze mi się takie breloczki kojarzą.
Ej, rzuć ją do góry, bo ona ma tą grawitację.
Czemu?
Zobaczymy, czy spadnie.
Kitek!
No co?
Weź się nie wydurniaj. I to jest wszystko z pierwszego boksa. Ocena za tą cenę był dosyć drogi, ale dostaliśmy koszulkę, kubek i przypinki. Kolejny boksik to tak jak wspominałam Naruto, ale on jest mocno zaklejony. Kitek, musisz mi tutaj pomóc, bo ja nie dam rady. Weź proszę cię to rozerwij, ale tak ładnie go otwórz.
Ej, czekaj, co mam się... Ojeju, no poczekaj, bo tu jest ciężki dostęp do ciebie. O, tak?
O, jak boksy z Tigera, nie lubię tych zszywek.
No ładnie. A, wbiłem sobie jak zwykle.
No właśnie o tym mówię, nie lubię ich bardzo.
Proszę.
No dobra, dziękuję bardzo. I co my tutaj mamy? On kosztował, widzicie, 50 zł i pierwsze co to chyba mamy plakat. <gasps> Czy to jest Sakura? I ja nie wierzę. O, i Sasuke i ktoś tu jeszcze jest? Czekajcie, musimy go rozłożyć. Ten plakat jest przepiękny. W ogóle ta kolorystyka jest śliczna. I tutaj mamy Kakashiego z jego drużyną, a tu mamy ojca Naruto z jego, i który w sumie mamy Kakashiego w dwóch miejscach. Ale naprawdę jest sztosik. Okej, dalej, co my tutaj mamy? A, mam za krótkie łapki.
Było pić mleko.
Piłam. No dobra, co to jest? To jest breloczek i to jest breloczek z Naruto, tylko czemu on jest w dwóch częściach? Czy on jest zepsuty? Nie, trzeba go po prostu złożyć, czyli to dać do środka. Czekajcie, zrobimy to. I słuchajcie, chyba wiem, jak on jest zrobiony. Kiedyś mieliśmy na odcinku jednym, gdzie właśnie robiłam z takiej jakby folii. Wkładam ją do piekarnika i ona właśnie robiła się w formie takiego breloczka. I to jest właśnie na tej folii zrobione.
Proszę.
Teraz zobaczmy, co mamy dalej. Tu jest coś małego. To jest po prostu... Nie, to jest magnes. To jest magnes na lodówkę.
Myślałem, że podkładka to jest. Wygląda jak podkładka typowo.
No też tak myślałam na początku, ale jest bardzo cieniutkie i takie chudziutkie. Tutaj mamy podkładkę pod kubek. O, ja cię kręcę! Matka, jak on się nazywał?
No, nie wiem, na żabie wielkiej skakał.
No, nie pamiętam, jak on się nazywał.
On jest super.
On był czadowy, on miał taką po prostu lightowe podejście do życia.
Zaraz mi się przypomni.
Mi też pewnie. Po odcinku nam się przypomni i mamy jeszcze tutaj broszkę z Sasuke. Jest naprawdę...
A to nie jest brat czasem Sasuke? Nie wiem, ja mogę strzelać.
Nie. Nie, nie, to jest Sasuke.
Okej.
Serii Shippuden, że jak już był starszy, tutaj mamy jeszcze jakiś notesik. Co to jest notesik?
O, żaba!
Po prostu notesik, ale na każdej stronie mamy właśnie ten obrazek, więc to jest naprawdę czadowe. Nie uważasz? To nie jest takie zwykłe białe kartki.
No, to jest fajne.
Podoba mi się, bardzo mi się podoba i to znowu z Naruto Shippuden. I mamy tutaj znowu jakąś pocztówkę. Nie, to nie jest pocztówka, to jest po prostu zdjęcie. Okej. I ostatnia rzecz w tym boksie to... Czy to będzie znowu kubek? Chociaż nie, to nie jest wymiarowo kubkowe. A jednak kubkowe.
Jak to jest? Kubek?
Mówię, że będziemy mieć zestaw teraz wszystkich kubków po prostu na wieczność.
No, weź no, nie da się!
To wyjmij to. I na tym kubku kogo my mamy? O, jak słodko! Ej, w ogóle zobaczcie, oni jedzą sobie ramen. Ja ramen polubiłam dzięki mojej przyjaciółce. Także Polcia, pozdrawiam cię serdecznie i przyznaję, że ten kubek jest ok, chociaż z Boku no Hero Academy podobał mi się bardziej. Ten też jest ok. Kitek sobie teraz zażyczył Demon Slayer. Ja tego totalnie nie oglądałam, więc nie mam pojęcia, co tam dokładnie się dzieje. Czy ja oglądam jakikolwiek odcinek z tego, Kitek?
Chyba pierwszy odcinek, ale nie, ze mną nie oglądałaś.
Mhm. No z tobą nie oglądałam, z moją siostrą, ale tak jak mówię, kompletnie nie znam fabuły, także Kitek, teraz poprowadzisz ten odcinek, proszę bardzo.
Dobra, wyciągaj, ja będę strzelał.
Patrz, mamy znowu bluzkę, albo... Nie, to jest bluzka, myślałam, że przez chwilę, że to jest torebka.
I Nezuko! Nezuko-chan!
Trochę wygnieciona, ale prezentuje się tak. Takie 5 na 10?
Nie no, fajna jest.
No dobra, no to 6 na 10. Teraz pora na kolejny kubek do naszej kolekcji. Ja nie mam tyle miejsca, żeby trzymać tej kubki. Wytłumaczysz mi, co tu się stało?
No, główni bohaterowie, tak?
Ale czemu tak? Co się dzieje?
To jest Tanjiro.
Co tu się dzieje? To tu?
To masz Tanjiro, tak? Głównego bohatera.
Okej, dobra, super.
Masz Zenitsu, czyli tego w pelerynie żółtej. I ostatni jest Inosuke.
<laughs> Śmiesznie trochę wygląda, ale okej.
On chodzi w głowie dzika, a ty mówisz, że to śmiesznie wyglądał?
Patrz, znowu troszeczkę jest wygięta, ale nie tak jak w pierwszym boksie.
Kto to jest?
Nezuko!
Nezuko!
Jak ją poznaję, jest przeurocza i prześliczna. Dalej mamy... To jest breloczek, na którym mamy...
To jest bryloczek wody. W sensie...
<laughs> Ja myślałam, że taki wzorek dali.
Nie, oddechu wody.
<laughs> Okej, dobra. I mamy tutaj broszkę numer 1.
On włada ogniem.
Broszkę numer 2.
Ona jest trucizny? Mogę się pomylić. Trucizny chyba.
I czy to wszystko? To wszystko! Mi się wydaje, że Bokuno była trochę lepsze.
Nie, takie samo, bo miałaś koszulki.
Myślisz?
To ten sam zestaw dosłownie dostałaś.
No tak, w sumie racja. Masz rację. Ale ja wolę Boku. Teraz przyszła pora na anime Lucky Baga, ponieważ... A, już go co prawda otwieraliśmy na moim jednym odcinku, ale przy okazji tutaj pokażę, co jest w środku, bo może tego odcinka nie widzieliście i na tym odcinku Kitek kupował mi wszystko, co ja chcę, prawda? Nie, to było widzowie z Instagrama. Tak. Wiesz co, mamy plakat. A w sumie to dwa plakaty.
Plakat z Sao mamy Kirito i Asunę.
A tutaj nie spytaliśmy mojej siostry.
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, wy napiszcie w komentarzu.
Dalej mamy Fidget Toysa jako oktopusa. Bardzo mi się podoba, jest w bardzo ładnej kolorystyce. Kolejna rzecz to są podkładki. O nie, wymięły mi się, a były całe. No niestety. Mamy tutaj coś słodkiego na ząb. To w ogóle jest śmieszne, bo to tak troszeczkę od czapy. Mamy tutaj urodzinowy gwizdek. Bananem? Nie, z dynią, więc tego nie rozumiem zbytnio. Mamy tutaj czekoladowe kakaowe, w sumie to mochi.
To jest do jedzenia?
To są mochi. One są w takim jakby cukrze, pudrze. Tutaj mamy pina, maskę na twarz z taką rąsią oraz, co my tu jeszcze mamy? Jeszcze zakładka do książki. Ostatnia rzecz, która nie jest ostatnią rzeczą, ponieważ jeszcze w tym boksie był komiks z Batmana, który mi zebrała moja siostra, także dysiachan, pozdrawiam cię serdecznie. No Natomiast co jeszcze mamy bardzo ładnego wina. Ocena boksu? W sumie zawierał bardzo dużo rzeczy, on był najtańszy ze wszystkich boksów, kosztował 35 zł, więc uważam, że tu jest 10 na 10. Zostały nam te tutaj trzy propozycje, tak więc chyba zaczniemy od Pixel Box, który był chyba najdroższy. On kosztował 150 zł, kitek?
On 120.
120, przy czym jest dość spory i pytali nas o rozmiar, czyli domyślam się, że będzie tu jakaś koszulka. O, mam go odwrotnie.
Nie mów za dużo. <laughs>
Nieważne. Czyli możliwe, że jest tu jakaś koszuleczka. Okej, pierwsze co, no to właśnie ta koszuleczka, tak jak się domyślałam. I co my mamy na tej koszulce? To jest koszulka z czymś takim, wygląda to przerażająco, bardzo mi się to nie podoba.
O matko, jakie straszne! Bierzemy ją na bok.
Tak, bierzemy ją na bok, to mi się nie podoba. I zobaczmy, co jest dalej. O matko, czy to jest Funko? Pop? Tak! To jest Fuzzy Lumpkins? Tak, dobrze mówię?
Ja go kojarzę z jakiejś bajki, ale nie wiem z czego.
I też go kojarzę. Z atomówek! Tak właśnie mówię, że skądś go znam! On jest postacią z atomówek, jeszcze był do wyboru, mojo jojo. No i trzy atomówki, ja najbardziej lubiłam bójkę, a wy koniecznie dajcie znać, którą wy najbardziej lubiliście.
On trochę wygląda tak jak ty, zobacz sobie.
On?
No.
Żartujesz chyba ze mnie.
<laughs> Jest różowy, no!
Dzięki, Kitek, naprawdę jesteś po prostu przemiły, ale jest faktycznie ładny, podoba mi się, wiem, że był czarnym bohaterem, ale jako figurka wygląda czadowo. I to w ogóle było w boksie, Funko jest drogie, także tu na pewno na plus.
Ale boks 120 zł.
No też racja, to jest portfel? Co to jest? Czekaj, muszę to otworzyć. I tak, jest to portfel z Atari. Z tego co widziałam, to jest coś związanego z branżą gier. Nie wiem, jeśli wiecie, to mi koniecznie napiszcie. Taki elegancki dosyć. Więc tu dajemy na plus. Czy tu jeszcze jest coś? To jest ostatnia rzecz? Już ostatnia rzecz, ale jest ciężka. Co to jest? To jest ciężkie. Czy to są magnesy na lodówkę? O matko, to mi zaraz spadnie z rąk.
Blizzard z Overwatcha to jest chyba, z gry.
Czyli co to robi? Co to jest?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale wiem, że to jest z gry.
Ale na co to jest? Do czego ja mam tego używać?
Do gry.
Ej, napiszcie mi koniecznie, bo to jest strasznie ciężkie. Czemu to jest ciężkie i po co to w ogóle jest? Wydaje mi się, że to są magnesy, ale nie jesteśmy pewni, więc to odkładamy i przechodzimy do dwóch ostatnich mystery boxów. Ta mystery torba jest za 50 zł, a teoretycznie jej wartość to 100 zł. Zobaczymy, czy to jest taki chwyt marketingowy, czy faktycznie tak jest. I co my mamy w środku? Pierwsze co, to jakiś materiał i to nie jest tym razem, to nie jest koszulka.
Skarpetki! Torba?
To jest torba. Czy ja powiedziałam Sherlock? Ej, faktycznie Sherlock, czekaj. A, dobra, jest to torba. Na pewno się przyda na zakupy.
Cena torby 20 zł maksymalnie.
No, maksymalnie, więc zobaczymy.
15.
Kubek, załóżmy, no takie 40 dajmy. 40-50. Mamy tutaj kubek, który...
Do góry nogami.
A, <laughs> właśnie tak widziałam, że coś jest... <gasps> Jak wytresować smoka! O kurczę.
Albo jak smok ma ciebie wytresować.
Czekaj, on był Szczerbatek, on się nazywał Szczerbatek, bardzo go lubiłam. To jest ogólnie mystery box, nieważne z czego, więc faktycznie tutaj rzeczy nie z anime mogą być. Tu mamy dalej znowu jakiś materiał. To jest poszewka na poduszkę z... Czekajcie.
Rowerzystami?
Rowerzysta.
Dinozaur!
Patrz, Stranger Things.
Dokładnie.
Przecież to jest ten
Bla, bla, jedenastka.
Tu jeszcze wypadł z tego jakiś breloczek. Konik. To jest koniku jakiś jednorożec?
Aha, okej.
Czy co to jest?
Nie, to jest ten, jakiś rycerz na koniu.
Kaczka na koniu. Nie wiem, nie pytam. I wszystko? Żartujecie sobie, że to było 100 zł. No może faktycznie, chociaż powiem wam z niego... No dobra, no jest tutaj co prawda nasz szczerbatek, ale akurat ten boks taki był 3 po 3, chyba że ktoś naprawdę lubi Stranger Things. Nie, no dobra, no nie był 3 po 3, był dobry. Był dobry, został nam jeszcze ostatni. Okej, została nam ostatnia tutaj paczuszka, tylko że tak jak pamiętacie, otwieram ją na jednym z moich odcinków, ale może nie wszyscy widzieli, także więc otworzymy ją również tu. Ja już wiem, co tutaj się znajduje, bo już to wyciągałam. Mam tutaj podkładkę pod mysz z zespołem Twice i jeszcze z nimi również mamy kubek, który gdzieś tutaj był. O, proszę bardzo, mamy tutaj piękny kubeczek, chociaż powiem wam, że te z anime były troszeczkę lepszej jakości te nadruki, nie uważasz, Kitek? Te są takie troszeczkę...
Ciężko powiedzieć, czy tak miało być, czy to tak ma być. Wiesz, o co chodzi?
Rozumiem. Co prawda te z anime mi się bardziej podobały kolorystycznie, ale kubek na pewno mi się przyda. I co nieco już z zespołu Twice słuchałam. I tutaj jeszcze mamy pin. I to jest pin po prostu z wypisanymi zespołami k-popowymi. I to jest wszystko z tego boksu. Boks kosztował no dość sporo, bo kosztował chyba 60 zł, ale uważam, że na pewno te rzeczy mi się przydadzą. No i powiem wam, że moim faworytem jest oczywiście boks z Naruto. Wy koniecznie mi napiszcie, który jest waszym ulubionym.
Mój to jest... O, z Demon Slayer niech będzie.
Dobra, Kitka ten. Jeszcze k-popowy też mi się w miarę podoba, bo lubię tą tematykę, także kciuk w górę, piszemy, który wam się podobał najbardziej. A my słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!
Chomiś, idziemy stąd.